To jest mapa Polski z 2007 roku, która pokazuje koncesje na poszukiwanie, rozpoznawanie i wydobycie złóż węglowodorów. Te zielone plamy, które Państwo widzicie, to są koncesje PGNiG. Jest kilka takich różowych koncesji należących do prywatnych firm. Tak to wyglądało jeszcze 4 lata temu. Nic się nie zapowiadało wielkiego, natomiast dzisiaj to wygląda tak. To są koncesje z 1 kwietnia 2011 wydane dla firm energetycznych zajmujących się poszukiwaniem, rozpoznawaniem złóż ropy i gazu w Polsce. Te koncesje, te zielone, to są znów koncesje PGNiG, ale duża część tych koncesji jest też przyznana firmom właśnie z Houston. Ten ruch, o którym Państwo słyszeliście, on się koncentruje w tym obszarze. To jest pas złóż gazu łupkowego w Polsce, który rozciąga się właśnie od mniej więcej Słupska, Gdańska po Lublin, Zamość. Tak to wygląda dzisiaj. Oczywiście pytanie, co z tego wyjdzie, prawda? Czy coś z tego wyjdzie? Czy to jest rzeczywiście dla nas już taki element, który powinien determinować politykę energetyczną, który powinien pokazywać Rosjanom gest Kozakiewicza, który powinien powodować, że jesteśmy bezczelni, aroganccy i nikogo nie słuchający. Oczywiście nie. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu, to jest wielka szansa, tej szansy nie powinniśmy schrzanić, natomiast to jest szansa, a nie twardy gaz, który stamtąd jest wydobywany, który powoduje, że czujemy się bezpiecznie i stajemy się eksporterami gazu na całą Europę. Nord Stream się wali, wszystkie prognozy finansowe związane z tym projektem są do wyrzucenia do śmietnika. To jest jeszcze daleko do takiego scenariusza. Natomiast ten scenariusz, jakkolwiek może fantastycznie optymistyczny, on jest możliwy jeszcze. Jest oczywiście wielki znak zapytania, co w tej ziemi siedzi i jak dużo tego jest i ile to będzie kosztować. Natomiast to jest taki tylko wstęp do szerszej dyskusji. Myślę, że w oparciu o to nie należy budować polityki bezpieczeństwa, nie należy wykonywać drastycznych gestów w stosunku do wschodniego sąsiada. Natomiast tego nie można przespać, jeżeli okaże się to komercyjnie uzasadnione. I teraz kilka słów na temat dylematów bezpieczeństwa energetycznego, bo z punktu widzenia nas, konsumentów energii w różnej postaci, ważne jest, żeby było ciepło albo zimno, Latem i żeby było światło, prawda, po rozsądnej cenie. Ja tak to sobie definiuję na swoje potrzeby, nie próbuję się tutaj wymądrzać w zakresie definiowania bezpieczeństwa energetycznego przez określone współczynniki. Natomiast widzę w tym bezpieczeństwie energetycznym szereg dylematów. I to takich dylematów, które nie bardzo jest łatwo rozstrzygnąć, ale chciałbym się z nimi Państwem podzielić właśnie w takim, powiedziałbym, nieocennym, ale raczej takim faktograficznym skrócie. Po pierwsze, agenda polityczna. Ta agenda, jak Państwo wiecie, jest zmienna, prawda? Jedne partie mają określony pogląd, drugie inny. I ta agenda polityczna determinuje to, co się dzieje w energetyce. I przykład rurociąg norweski, kiedy rząd Leszka Millera obejmował władzę, zaniechanie projektu. Zieloni u władzy w Niemczech i moratorium w zakresie energetyki jądrowej. A więc zmiana, prawda? 3 razy 20, to o czym mówił pan doktor, to jest jeden z tych przykładów agendy politycznej. Ktoś przegłosował tego typu zdarzenie, że mamy właśnie wprowadzać ograniczenie emisji CO2, mamy promować energetykę odnawialną, mamy poprawiać efektywność energetyczną, czyli agenda polityczna ma duży wpływ na to, jak definiuje się bezpieczeństwo energetyczne i co o nim ma świadczyć. No i druga strona tego równania, stabilność polityki energetycznej, prawda? Czyli tutaj mamy zmienność, tu mamy stabilność, mamy pewność. Jednym z takich przykładów stabilnej polityki energetycznej jest atom we Francji. Niezależnie od tego, co się dzieje w Japonii, w Czernobylu i w innych miejscach na świecie, od lat 60., od czasu de Gaulle'a, atom jest kluczowym elementem polityki energetycznej Francji i można sobie tutaj, mogą sobie jedni i drudzy do gardeł skakać w innych obszarach, natomiast w tym zakresie nie ma jakichś dramatycznych, dramatycznych zdarzeń. Realizuje się kolejne projekty, jest Francja eksporterem technologii nuklearnych na świecie, więc ta stabilność polityki tutaj gra. No i teraz oczywiście można powiedzieć, że lepiej byłoby stabilnie niż niestabilnie, ale wiemy o tym, że to jest nierealne, czyli pierwszy dylemat w jakimś sensie trochę nierozstrzygalny. Druga kwestia to jest ile rynku, a ile regulacji, prawda? Czyli kto ma decydować o cenie? Czy to jest energia, ciepło, gaz, czy cokolwiek innego i czy ropa. Więc pytanie oczywiście, na ile państwo jest w stanie wymusić określone zachowania na podmiotach. Czy państwo musi kontrolować ten sektor, czy państwo musi mieć silnego superregulatora, który jest omnipotentny, jest w stanie Odpowiednio regulować sektorem tak, żeby odbiorcy mieli dobrą cenę, czy też zostawić to rynkowi i wolnej ręce rynku, prawda, i powiedzieć, że tak, tylko rynek ma o tym decydować. No, czy też próbować gdzieś stać pomiędzy tymi dwoma rozwiązaniami. Kolejny dylemat, którego na razie nie chcę przesądzać, nie chcę rozstrzygać. Kolejny dylemat, który w kontekście bezpieczeństwa energetycznego jest niezwykle ważny, to jest własność. Czy prywatyzować, czy pozostawić dużą rolę państwa w energetyce. Nie ma jednego słusznego modelu w tym zakresie, prawda? Inaczej jest w Stanach Zjednoczonych, inaczej jest we Francji, w Szwecji, czy inaczej jest wreszcie w Polsce czy w Rosji, prawda? I tutaj można... I teraz trzy aspekty, które mają wpływ w mojej ocenie na postrzeganie tego dylematu. Aspekt know-how, aspekt finansowania i aspekt efektywności zarządzania. I teraz, jeżeli chodzi o ten aspekt prywatyzacji, czy też państwa w sektorze energetycznym, to ja mam taką swoją refleksję, że my jesteśmy na dosyć intensywnej krzywej uczenia się. I teraz ta krzywa uczenia polega na tym, że podejmujemy decyzję w oparciu o to, czy wiemy, czy staramy się, znaczy, tak, początkowo zachłysnęliśmy się wszyscy wolnością gospodarczą i prywatyzacją, prawda? Wiele firm energetycznych zostało sprywatyzowanych. W pewnym momencie przyszła refleksja, że może nie jest to najbardziej racjonalny pomysł, tak? Część sieci dystrybucyjnych, między innymi w Warszawie czy na Śląsku, została sprywatyzowana, inna część nie została sprywatyzowana. I teraz dlaczego mówię o tych trzech aspektach? Know-how, finansowanie, efektywność. Dlatego, że w pewnym momencie zdaliśmy sobie sprawę z tego, że my już wiemy, o co chodzi w tym rynku energii elektrycznej, że my już wiemy, na czym to polega. Na czym polega budowa nowej mocy wytwórczej, na czym polega modernizacja sieci, jaki jest standard rynkowy, jak wygląda obsługa klienta, jak wygląda marketing w energetyce, na czym polega sprawne zarządzanie firmą. Więc to know-how, którego jakby niektórzy uważali, że nie ma w Polsce, ono okazało się, że istnieje, że zostało wypracowane, ono w jakimś sensie było potrzebne. To nie jest tak, że niczego się nie nauczyliśmy od RWE, od Vattenfalla. Myśmy sporo się od nich nauczyli, prawda? I teraz jest taki moment, że to know-how już w Polsce jest, prawda? Więc ten aspekt know-how wydaje się już trochę nie do końca zasadny jako coś, co by powodowało, że uzasadniało dalszą prywatyzację sektora energetycznego. Po drugie, finansowanie. No też był taki sposób myślenia, prawda, że ci inwestorzy to przywiozą jakieś walizki pieniędzy, prawda, i spowodują, że nagle te projekty, które są do zrealizowania, te wielkie, wielkie inwestycje, że one się zrealizują. Oczywiście nic bardziej mylnego, to finansowanie oczywiście jest do zaaranżowania, ale to finansowanie, czy ta budowa nowych elektrowni, ona zostanie sfinansowana z pieniędzy, które wygenerują się na tym rynku, czyli my za to zapłacimy, tak? A więc i tak na koniec dnia to odbiorcy energii, odbiorcy gazu zapłacą za te wszystkie inwestycje. Więc jeżeli to i tak my zapłacimy, nie będzie żadnych pieniędzy z nie wiadomo skąd, no więc tak naprawdę pytanie, czy znów prywatyzować, czy nie prywatyzować. Trzeci element to efektywność zarządzania. Tutaj jest jeszcze sporo do poprawy. Ja mam takie wrażenie, że porównując i pracując z firmami zarówno państwowymi, jak i prywatnymi, że ta nieefektywność firm państwowych nadal jest jeszcze duża. To znaczy jest dosyć duża inercja, jest nadal duża trudność w podejmowaniu decyzji, jest zbyt dużo oglądania się na ministra i co on powie, jest zbyt dużo takiego patrzenia bardziej jak nie zrobić projektu, niż jakby go zrobić. Bardziej jest kwestia pokazywania problemów, a to zamówienia publiczne, a to CO2, a to jeszcze 16, a to regulator taki niestabilny, a to jeszcze coś innego. Więc nadal jest w tym sektorze duża, duża doza do poprawy w zakresie efektywności zarządzania. Natomiast to już się bardzo zmienia. To nie jest już ten czas 80., 90, czy 90 roku, czy początku lat 2000, kiedy jeszcze byliśmy na tej krzywej uczenia. Więc tyle o prywatyzacji. Następny element to wydobycie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w Polsce mamy do czynienia z tak zwanym subsydiowaniem skrośnym. Polega to na tym, że w jakiś sposób dotujemy drogi gaz importowany tanim krajowym wydobyciem. I można powiedzieć, że z punktu widzenia odbiorców końcowych to jest dobrze, prawda? Bo Państwo, wszyscy my, ja też, dostajemy tańszy gaz. Dostajemy ten gaz po cenie taryfowej zatwierdzonej przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Prezes nas chroni. Natomiast to subsydiowanie skrośne no, oznacza, mamy niską cenę, mamy w ten sposób brak konkurencji na rynku gazu, ale z drugiej strony inwestycje we własne wydobycie i jest dość ograniczone. Znaczy motywacja do tego, żeby szukać tego gazu, żeby go wydobywać w Polsce, no jeżeli mam za niego dostać połowę ceny gazu rosyjskiego, no to po co? Znaczy to jest duży dylemat wszystkich firm, które zajmują się poszukiwaniami, prawda? Czy jest sens w ogóle się bawić w własne wydobycie, jak wiem, że za ten gaz nie dostanę tyle, bo regulator mi to wstawi do taryfy i każe właśnie subsydiować. Znaczy tak mówię głównie o PGNiG, bo oni są największym producentem gazu w Polsce. Kolejny element związany z wydobyciem gazu, czy kolejny dylemat, który wpływa na to, jak ten sektor się kształtuje, to jest poziom opłat eksploatacyjnych, prawda? I teraz jest dużo głosów mówiących o tym, że ten poziom opłat eksploatacyjnych jest zbyt niski. I w dużej mierze jest to prawda. To znaczy jest duży potencjał do tego, żeby opłaty eksploatacyjne ustalić na wyższym poziomie. Natomiast wyższym to trzeba uważać, żeby to był poziom racjonalny, a nie nierozsądny. To jest kwestia ustalenia tego poziomu na takim cenie, na takim poziomie, żeby z jednej strony i skorzystał na tym sektor energetyczny, bo przecież te inwestycje muszą się zwrócić. To nie jest tak, że te milionowe odwierty, taki odwiert, nie wiem, Państwo wiecie, odwiert, jeden odwiert gazowy, prawda, który jest do wykonania w przypadku poszukiwań gazu łupkowego, to jest kilkanaście milionów dolarów. Kilkanaście milionów dolarów, no, które musi się w pewnym momencie zwrócić. To nie jest projekt pro bono, to nie jest projekt, który jest robiony po to, żeby tylko zrealizować, zobaczyć, co tam w tej ziemi siedzi, tylko żeby on się komercyjnie zwrócił. Więc poziom opłat eksploatacyjnych ma prawo być wyższy, ale musi być racjonalny, nie może być nierozsądny.